Mam w ręku tą jedną z prac pana Rahima. To jest po prostu skandal. <coughs> Nigdy nie deprecjon-, nigdy nie deprecjonując, nigdy nie deprecjonując, nigdy nie deprecjonując prawdy, dobra i piękna. Sztuka, sztuka, owszem, pyta, sztuka, owszem, pyta, prowokuje, potępia, ale nie może obrażać tego, co święte. Tam już pan sfilmował, jak to wyszło?
No chyba dobrze.
Znaczy nie wiadomo.
Najwyżej to jak nam zostanie czasu, to jeszcze powtórzymy tą końcówkę jeszcze raz to, ale myślę, że...
No, może pan tą... O, może tak, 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 tak.
O, to jest najbardziej taka wydatna chyba. Albo może, a może pan też tak do przodu pokazać bardziej. Tak jakby pan mi pokazywał.
Jak? Tak? Tworząc takie oto, tak?
No tylko nie, że tak trochę tak, tylko o, o tak, o, myślę, że to jest...
Tego rodzaju prezentacje kompromitują, tego rodzaju prezentacje kompromitują uczelnię. Myślę.
A czy pana nie oburzają prace wystawiane przez wspomnianego wyżej kolegę, czy tam przez Rahima?
Tak.
I tutaj jakby ta odpowiedź powinna być dość stanowcza, myślę.
No oczywiście oburzają i to jak?
Właśnie, bo to, to było troszeczkę...
I to jak? To źle?
To troszeczkę chyba wyszło za słabo. Myślę, że tak.
Za słabo?
Troszeczkę, no troszeczkę jakby pan mocniej... Yy... Dobra, no i tutaj poza tym chyba było dobrze. Zaraz jeszcze. Tutaj się trochę zająkłem z tą artykułem ustawy, ale to też jeszcze powtórzymy.
Widziałem tę reprodukcję Oto ciało moje. Uważam, że jest ohydna. Wiem, że studentki pierwszego i drugiego roku złożyły pisemny protest do dziekana wydziału. Bulwersujące dla mnie jest to, że taka ekspozycja tak obsceniczna może być nawiązana jeszcze do, związana z, z tekstem mszy świętej, w której kapłan w sposób najbardziej podniosły opowiada o tym, co in persona Christi, w osobie Chrystusa mówi o tym, co się dokonało podczas ostatniej wieczerzy.
Ale matkę swoją reprezentuje. Niesamowite.
Istnieje uzasadnione podejrzenie, że praca Oto ciało moje narusza artykuł sto dziewięćdziesiąty szósty Kodeksu Karnego o obrazie uczuć religijnych.
No, czy może mi go pan przeczytać, a zobaczymy później może coś.
Dobrze.
Tylko tak spróbować też jakby intonować troszeczkę.
Kto obraża uczucia religijne innych osób, znieważając publicznie przedmiot czci religijnej lub miejsce przeznaczone do publicznego wykonywania obrzędów religijnych, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do lat dwóch.
Czym w pana rozumieniu winna być sztuka?
Moim zdaniem sztuka to święta przestrzeń ludzkiego ducha, która winna uwznioślać człowieka, nigdy nie deprecjonując prawdy, dobra i piękna. Sztuka, owszem, pyta, prowokuje, potępia, ale nie może obrażać tego, co święte. Dla każdego człowieka, niezależnie od światopoglądu i wyznawanej wiary, taką świętością jest godność człowieka, w tym godność ciała ludzkiego, ciała kobiety. Matki nie kaleczy się chorobliwymi skojarzeniami, nie mówiąc już o standardach, na jakie powinno stać po prostu kulturalnego człowieka.
A co pan sądzi o wiszących tutaj w pracowni pracach Rahima? I w ogóle jakby o, o jego działalności?
Jeżeli ten człowiek znajduje jakąś uciechę w tworzeniu takich instalacji, to powinien z tym pozostać w swoim atelier. Jeżeli ktoś chce się publicznie popisać grzechem, to powinien też wziąć na siebie odpowiedzialność za taki pomysł.
Tutaj mam taki fragment Konstytucji, to jest artykuł siedemdziesiąty trzeci, on stanowi tak. Każdemu zapewnia się wolność twórczości artystycznej, badań naukowych oraz ogłaszania ich wyników, wolność nauczania, a także wolność korzystania z dóbr kultury.
Tak, ale to musi być twórczość artystyczna, a nie instalacje posługujące się pornografią. Nie można bezkarnie obrażać godności ciała ludzkiego, szczególnie ciała kobiety, o czym dobitnie przekonywał zawsze Jan Paweł drugi. Na początku lutego, a przyniosłem tu z sobą ten nasz dziennik, przeczytałem Wywiad z księdzem biskupem Stanisławem Wielgusem, który pisze między innymi, iż nie może być wolności absolutnej, gdyż wolność jednego człowieka kończy się w tym miejscu, gdzie zaczynają się słuszne prawa drugiego człowieka. Między innymi prawo do, do, do poszanowania tego, co uznaje za święte. Nie wiadomo, co za sukces artystyczny chciał ze swojej instalacji wydobyć pan Rahim. Według mnie są dwa sposoby na sięgnięcie do górnej półki sztuki. Albo czekanie na wenę twórczą, albo następnie, a następnie na docenienie przez krytyków i przede wszystkim publiczność, albo też takie kierowanie nastrojami i prowokowanie publiczności, aby osiągnąć ten sam efekt, tworząc tego rodzaju widoczne tu prace. O, proszę bardzo. Artyści tak postępujący zapominają jednak, że w tym drugim przypadku zainteresowanie jest krótkotrwałe, a jego podłożem jest wywołany skandal, a nie to, co w tym przy wszystkim najważniejsze, czyli sztuka.
A czy pana nie oburzają prace wystawiane przez Rahima?
Oczywiście, że oburzają i to jak wiem, nie tylko mnie. Wystawianie takich prac w ogólnie dostępnych miejscach na terenie naszej uczelni, jak korytarze, pracownie studenckie, to skandal. Przecież oprócz pracowników i studentów przebywają tu liczni goście odwiedzający akademię. Można tu wymienić grupy dzieci ze szkół podstawowych oraz młodzież z gimnazjów i liceów oraz publiczność odwiedzającą wystawę końcoworoczną i wystawy w Galerii Malarstwa Akademii. Tego rodzaju prezentacje kompromitują uczelnię. Myślę, że nadszedł czas, by położyć temu kres.